Ok, tu mamy szablon strony www, taki jak widzieliście w Photoshopie, z tym, że on jest zbudowany już z divów, czyli z tych bloków definiowanych w stylach. Jak to wygląda, zaraz to pokażę. O, tutaj mamy index HTML, czyli tu mamy taki szkielet normalnej strony www, HTML, head, title, head, body. Tu mamy załączenie styli. Mamy style. I tu mamy pierwszy blok na stronie. Blok góra się nazywa. Wróćmy do styli. Blok góra. Margin 0, auto. To nam wyśrodkuje ten blok. Background image URL to jest to ścieżka obrazka i obrazek. Temp 0301. A tu mamy długość i wysokość tego obrazka. Długość 1024, wysokość 101. Zobaczmy, jak to wygląda. Zaraz pokażę, co to jest. I tu mamy wywołanie tego bloku, który był opisany w stylach. Div ID blok góra i zamykamy div. Div kreska div. Ok, to zobaczmy. To jest ten prostokąt pocięty wcześniej w Photoshopie. O, taki duży. I teraz wróćmy z powrotem do naszego notepada. Mamy blok menu, następny div, który będzie znajdował się pod blokiem góra. Też mamy tu opisanego go w tym. I następnie blok środek. Ten blok środek nam się zamyka dopiero tu. I on zawiera w sobie blok ID lewa i blok ID prawa. A blok ID prawa, ID blok prawa zawiera w sobie jeszcze blok szukaj, blok pierwszy i blok drugi. Blok drugi. Co to jest, zaraz pokażę. Musimy tak zrobić, ponieważ blok lewa nie możemy, musi mieć równy blok, do którego będzie przylegać. Czyli musimy stworzyć blok tej samej wysokości co blok lewa i jednocześnie, aby razem po przyleganiu do siebie były długości tej samej co blok menu, blok góra i blok środek. A blok środek wszystko łączy blok lewa i blok prawa w jednym w jednym bloku, w tym bloku blok środek. No, myślę, że to jakoś wyjaśniłem. Tutaj mamy opisane te wszystkie blok środek. Tu zawiera blok lewa. Znaczy to jest opisane, nie zawiera nic, to dopiero w indeksie będzie zawierało. Tu jest opisane są parametry tych bloków i długości, co do czego przylega i tak dalej. No i na końcu jest blok footer. Tu jeszcze wyjaśnię to na stronie, pokażę. Tu jest blok lewa, tu jest blok duży prawa, tu jest mały blok, blok szukaj, blok blok 1 i blok blok 2. A tu mamy na końcu footer. I footer jest poza wszystkim, tak jak blok menu, blok góra i blok środek, w którym zawarte są te dwa i w tym drugim są jeszcze trzy. No chyba jakoś to wyjaśniłem. Okej, to wszystko.